Okej. I rozejrzyjmy się. Co to do... Kąsacz. Chyba zainwestowanie w kuszę jednak byłoby lepszym pomysłem. Ups! Za szybko wstałem broń. Teraz. O, nawet z nich mięso jest. O. Orkowie. O. Nie, żebym się bał starcia z nimi czy coś, ale to będzie bardzo upierdliwe. Bardzo, bardzo, bardzo upierdliwe. Ork myśliwy. No dobra, zobaczymy. Plażo, proszę. W sumie dobra, no to jest wojownik, ja jestem... Znaczy to jest myśliwy, jestem wojownikiem. A i orkowa broń. Zapomniałem zmienić miecza. No, 6 punktów obrażeń różnicy, nieważne. O, broń dwuręczna. Okej. Jeszcze jeden patałach, no dawaj. No. Jeszcze jeden. No nie, no to się już wyleczę. I znów zapiszę. Ale wpierw zajrzę tutaj. Nie, tylko ostrokół w bardzo dziwnym miejscu. Znaczy no, to jest nie za ostrokół? Chyba tak, nieważne. No chodź. Ech.
To, jak działa blok w tej grze, zawsze wydawało mi się dziwne. Nie można odskoczyć sprawnie. No i nie można zmienić kierunku bloku. W dwójce jest to wiele lepiej rozwiązane, ale trudno. No, tym razem też nic sobie nie miał. No dobra, jestem przed cmentarzem orków. No to tutaj zapiszę. Dobra. Pochodnia w dłoń. I lecimy. Okej. Ech, tutaj przydało mi się zaklęcie światła jak diabli. No chodź. To już zwiadowca. Miecz bojowy. I oni używali go jako... Wydaje mi się, że strażnicy świątyni chodzili z dwuręczną bronią. Ot i przepadła moja szansa zdobycia broni dwuręcznej. O, tu można wejść? Ech, nic tu nie daje niestety. Kocianka. Miau. No, była psianka, no to i kocianka też może być. Co? No nie wydało mi się, dobra. Tędy w sumie wlazłem. Dobra, droga dalej. O.
Jakoś tędy. Oh. Works. It works. No chodź. No. No wreszcie. Same krusze waroki. Dobra, znowu trzeba się nawpierniczać. Zapis. I jazda. John po prostu idzie. Nawet nie dobył broni. Debil. No, gratulacje, zdechłeś bez broni w dłoni. Au. Okej. O, słyszę, jakby ktoś lesie tu gdzieś z czymś, kimś. Aha! Tak. Następne. Następne. Całe szczęście, że jestem skupieni na tym balu i nie widzą w ogóle mnie. Po prostu ich masakruję. Chodź tu, cholero. Przewaga broni lekkiej nad ciężką.
Dzięki za pomoc. Zjawiłeś się w ostatniej chwili.
Po drodze znalazłem ciała świątynnych strażników. Co się stało?
Mistrz Kor Angar przysłał nas tutaj, byśmy przeszukali jaskinię. Spodziewaliśmy się znaleźć tu tylko stare groby i rozpadające się mumie. Nagle coś poruszyło się w ciemnościach i dookoła pojawili się orkowie. Nie wiem, czego tam szukali, ale ich obecność tutaj jest bardzo niepokojąca.
Gdzie są pozostali strażnicy?
Ja.
Nie żyją.
Nieświadomie doprowadziłem do ich zagłady. Niech śniący zlituje się nad moją duszą.
Przysyła mnie Kor Angar. Odnaleźliście jakieś ślady śniącego?
Jeszcze nie. A co z Y'Berionem? Doszedł już do siebie?
Nie, nadal jest nieprzytomny.
Musimy zbadać ten kompleks jaskiń. Po tych wszystkich straszliwych wydarzeniach nie mogę wrócić do obozu z pustymi rękami. Ale moje zdolności bojowe są dość ograniczone, a orkowie nie reagują na moją magię, jak ci głupcy ze starego obozu.
<clears throat> Ja jestem z starego obozu.
Skoro przysyła cię bractwo, może pomożesz mi w badaniu tego cmentarzyska.
Pomogę ci.
To wspaniale. Z tego pomieszczenia wychodzą trzy korytarze. Powinniśmy przeszukać każdy z nich. Prowadź. Pójdę za tobą.
Okej, pozbieram broń orkową. Nie jest za wiele warta, ale więcej niż kije z gwoździami. No i zgarnę z potem moją pochodnię. O ile jeszcze nie zgasła? Nie, nie zgasła. Świetnie. Dobra. Korytarz numer 1. Okej. No? Co to było, proszę bardzo? Jakieś pismo? Aha, czy nie można tego zobaczyć? Huh. No dobra, to wszystko najwyraźniej, co tu jest. A ten co jest półtoraręczny. O! Huh. No, oficjalnie zaczynam walczyć bronią dwuręczną w takim wypadku. Podejrzewam, że upadku tu w dół nie przeżyję, ale i tak spróbuję. No, skacz. A, nie aż tak daleko.
Cholera. No cóż, na szczęście jest niezniszczalny. Ach, zbyt powoli tym macham. No come on. Czy ten... O, jest York. No. No cóż, to ułatwiło mi trochę życie. Aczkolwiek w dalszym ciągu wezmę miecz zwycięstwa. No, podnoś to. Dobrze, rozejrzyjmy się. O.
Dalej już nie pójdziemy. Może w tych niszach znajdziemy jakąś wskazówkę.
Właśnie widzę. Huh? Aha! Napój. Kolejny topór. O! Druga połówka pergaminu.
Znalazłem fragment pergaminu.
To mi wygląda na zwój z zaklęciem orków. Niestety został przerwany na pół. Gdzieś musi być druga połowa tego pergaminu.
Tak, w mojej kieszeni.
Znalazłem fragment pergaminu.
Wspaniale! To druga połowa zwoju z zaklęciem orków.
Co teraz zrobimy z tymi dwoma fragmentami?
To dwie połowy tego samego manuskryptu, ale nie potrafię odcyfrować tego pisma.
Czyli co, mamy wracać, czy coś? Musimy szukać dalej. No dobra.
Aha.
Czekaj, to interesujące.
Cóż, nie widzę tu nic interesującego.
Cicho. Przyjrzyj się uważnie ornamentom zdobiącym tę jaskinię. Ta, to mi powinno wystarczyć do przetłumaczenia znalezionego przez nas pergaminu.
Okej.
Już wiem. To zaklęcie teleportacji. Wygląda na to, że można go użyć tylko w konkretnym miejscu. Dziwne.
Czyli teraz musimy znaleźć jeszcze konkretne miejsce. Super. No dobra. Okej. Czy tak, tędy już lazłem? Nie, tędy jeszcze nie lazłem. No to jazda, teraz tędy. Uuu. Nie, tu nie ma. Okej, dobra, jestem. O, o. No cóż. Ej, jeszcze raz. A tym razem się jednak wyleczę przed konfrontacją jakąkolwiek. Szczególnie z dwoma orkami naraz. Podejrzewam, że w takim wypadku będę musiał unikać, a Baal Lukor załatwi chociaż jednego z nich. Wtedy dopiero będę mógł cokolwiek zrobić tak naprawdę. Zresztą zobaczymy. No co, kurde, mol czeka! Aha, aż mnie zabiją. Miło z jego strony. Miło, naprawdę. Świetne wsparcie ten Baal Lukor. Ty debilu. Nie, ten ork żołnierz to już jest problem.
Reszta orków o tyle o ile, ale żołnierz... Dobra, potraktuję go... Ups. Na dzień dobry kulą ognia, zobaczymy, co wtedy powie. Poza... Ucza, ucza, ucza. O! Dobra. Cicho. Za szybko schowałem broń. No. Ale to, że mój pomocnik jest na najwyraźniej zwolnieniu lekarskim, mnie trochę irytuje. Nie rozumiem, czemu oni do mnie podchodzą bez wyciągania broni. Dobra, co to jest? Krusz urok. Jeszcze dodatkowe 5 obrażeń. Dobra, ale zanim... Przed nauczeniem się władania bronią wręcz na drugi poziom, w sumie nie mam co tutaj próbować, niestety. O.
To miejsce posiada szczególną aurę. Aurę tajemnicy.
To pomieszczenie przypomina mi obraz z naszej wizji.
O, o.
Wizja. Jesteśmy już bardzo blisko celu.
W sprawie? Gdzie ten Baal znowu polazł?
Za tą ścianą. To musi być tutaj. Moje moce magiczne są wciąż bardzo osłabione. Użyj orkowego zaklęcia teleportacji. Właśnie tutaj, przed tą ścianą.
Okej. Tak, to brzmi jak świetny pomysł. Nieznane zaklęcie. Obca ta.
Obca technika teleportacji. A. To ja poproszę moją pochodnię.
Znalazłeś ukrytą komorę. Mój instynkt mnie nie zawiódł.
Naprawdę znajdziemy odpowiedź na tajemnicze wydarzenia związane z przyzwaniem śniącego? To mi raczej wygląda na kolejną komorę grobowcową.
Musimy iść dalej. Prowadź. Pójdę za tobą.
Wiem, pójdziesz. No, piłka. Ciekawe, że zielone rzeczy rosną w totalnej ciemności. Jakoś mi to tak... Chlorofil, fotosynteza plus ciemność średnio działa. Ale miejmy nadzieję, że chociaż to już nie będzie więcej orków. W końcu, no, właśnie otworzyłem przejście za pomocą zaklęcia teleportacji. Więc teoretycznie powinien być tutaj chociaż o. Miecz śmierci? Okej. Zawsze trochę lepiej. A ciekawe, co robi ludzki miecz w orkowej rui i...
Nie, to nie może być prawda. To nic nie ma, tylko kurz i kości. Nie, panie, przemów do mnie. Śniący, ukaż się swojemu słudze. Nie!
No to koniec. Teraz całkiem mu odbiło.
To wszystko twoja wina. Twoja bluźniercza obecność rozgniewała wszechmocnego śniącego. Teraz ja będę musiał ponieść karę za twoje grzeszne czyny. Muszę złożyć ofiarę, aby przebłagać mego pana. Ofiarę z człowieka! Wtedy śniący znów spojrzy na mnie przychylnym okiem i uczyni mnie swoim sługą. Giń, niewierny psie! Ja!
A gdzie jego miecz dwuręczny się podział? No, Limila to co robi? Już? Lepiej ci?
Nawet nie zdążysz tego pożałować, gnido.
Z pewnością. Ten sam tryb co Bullet widzę. Okej. Okay. 5 tekstwa. No dobra. To baby, którędy do wyjścia? Zaraz nie, tutaj się skręcało. I tu jest grobowiec, który będzie jednocześnie grobowcem Baal Lukora. A tu... Gorzki chleb, wow. Obstawiam, że orkowie po prostu coś już stąd wynieśli, tak czy inaczej. Dobra, sprawdzę jeszcze salę, która była przed tym. A, nie tutaj, tutaj. Bo tu gdzieś stał wojownik. Chyba że stał tutaj na środku po prostu, no ja... Tak, stał na środku, dobra. Ja sobie zgarnę chyba jego broń nawet. Obczaję tylko jeszcze te załomy tutaj. Może coś tu jest jeszcze gdzieś upchniętego ciekawego? Nie, niestety. Dobra. No to trzeba wracać do obozu na bagnie. Dobra, wróciłem do starego obozu po tej niefortunnej sytuacji w grobowcu. I teraz może dam radę złożyć raport.
Pewnie masz rację.
Może.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Mam przynajmniej taką nadzieję. Bo jeżeli teraz bezimienny powie, że dalej nic nie ma zielonego pojęcia o niczym i... Nie, po prostu zwątpię.
Czekaj. Lepiej się w nic nie pakować. To nie było zbyt mądre.
Swoją drogą zastanawiam się, czy jeżeli teraz pójdę do nowego obozu, to spuszczą mi łomot z tego tytułu, że mam na sobie zbroję strażnika.
Tak długo.
Jak mnie to nie dotyczy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Inni nie powinni wiedzieć. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Myślałem, że to się skończyło.
Kruk. Darmo zjadzie.
Pogadaj.
Jest.
Witaj! Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Pomyślałem, że zdam ci raport.
To dobrze. Lubię być informowany na bieżąco.
Rytuał wielkiego przyzwania już się odbył.
Dobrze się spisałeś.
Jeśli myślisz, że...
Dobra. Tylko co teraz?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To się już więcej nie powtórzy.
Witaj!
Jak
Stara kopalnia jakoś radzi sobie z wydobyciem.
Aha, no dobra. Czyli nic nowego. Gomez pewnie nie ma nic dla mnie do powiedzenia.
Jeśli myślisz, że...
I zapewne rzuci coś w stylu, czy pozwoliłem ci się do mnie odzywać?
Witaj!
O, jednak.
Mam już dość tej
To nie mój...